Nad dachami dziś różowe płyną chmury, pełno ich na całym niebie. Z takich chmur, jak wiesz, różowy deszczyk pada, różowo pada na ciebie.
Blisko czterdziestu wokalistów wystąpiło podczas festiwalu piosenki z serduszkiem w Tułowicach. Dzieci na scenie mogły zaprezentować się ze swoim talentem, a ich występy oceniali profesjonalni jurorzy.
Wykonanie takie na żywo jest najlepsze choćby pod tym względem, że dla każdego uczestnika jest to duże przeżycie. E, tutaj wchodzą też emocje. Tych emocji troszeczkę być może brakuje przed obiektywem, kiedy nagrywamy sobie w domu lub gdzieś tam w jakimś studiu. Dlatego to są chyba dla tych ludzi, młodych wykonawców, którzy niejednokrotnie zaczynają swoją muzyczną drogę, takie bardzo ważne chwile w życiu.
Świat jest najpiękniejszy.
Festiwal Piosenki z Serduszkiem organizowany jest już po raz dwudziesty pierwszy. Dzieci oceniane są pod wieloma aspektami.
Poziom jest bardzo wysoki. Dzieci są tak zaangażowane, tak, z taką pasją śpiewają, że my mamy problem naprawdę duży.
Każdy z członków jury ma swoje jakieś takie upodobania, a, a no, liczy się i widok, i zdolności śpiewacze. No.
Wykonanie utworu, głos, emisja głosu, no takie różne no, no takie rzeczy, które... No ale przede wszystkim też styl, no, w którym to akurat te dzieci to wykonują.
Miłosne piosenki towarzyszą nam przez całe życie, zarówno w chwilach radosnych, jak i smutnych.
Śpiewam e, pół na pół e, Natalii Kukulskiej. E, no śpiewam tak jak podobnie w oryginale, tylko że no, to jest duet, ja śpiewam sama. Mam kilka rzeczy pozmienianych, takiej swojej interpretacji.
Dla mnie to jest przyjemność i radość fajna, bo ja bardzo lubię śpiewać.
Ja będę śpiewała piosenkę Chcę do Bodzia.
A ja y, opowieść Edyty Bartosiewicz.
Ja dzieci uczę, żeby przede wszystkim świetnie się bawiły, żeby się nie przejmowały publicznością na tym na początku, bo wiadomo, że jest to stres dla nich, te pierwsze występy, tylko żeby e, wyobrażały sobie nawet czasem, że śpiewają tylko dla siebie i gdzieś tam szukały też tych emocji w sobie, żeby też były świadome tego, o czym śpiewają.
Występy niosą wiele radości i pozytywnego przesłania. Wydarzenie transmitowane było na Facebooku Tułowickiego Ośrodka Kultury.